Dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać trochę o, jak ja to nazywam, dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości, lepieniu nowego Polaka, czyli jak to prezes Kaczyński kiedyś śmiał nazwać budowaniem nowych elit, które to elity mają za zadanie wyprzeć ten, jak on to nazywał, porządek postkomunistyczny. Tutaj chodzi głównie o nowe elity związane z Platformą Obywatelską i rządami PSL-u i SLD, które to mają być takie szkodliwe w historii naszego narodu. I tutaj pan prezes poprzez swoje, że tak powiem, objazdy po Polsce tłumaczy i poprzez różne działania różnych instytucji służące do, moim zdaniem, do zbierania sobie głosów i elektoratu. Mam tu na myśli dotacje różnego rodzaju z różnych ministerstw na różne projekty patriotyczno-narodowe. I tutaj ostatnia wypowiedź pana prezesa bodajże w Chojnicach miała miejsce, która mnie zapadła w sercu, mianowicie ta, że wszyscy, którzy myślą inaczej, może nie dosłownie zacytuję, ale <laughs> kontekst był taki, że wszyscy, którzy myślą inaczej i są inaczej myślący, zostaną zwalczeni. Oczywiście pan prezes Jarosław Kaczyński używa tego typu retoryki, atakując różne grupy społeczne i różne grupy zawodowe, bo dostało się też w ostatnim czasie lekarzom, którzy śmieli się upominać o swoje, nie mnie to oceniać, ile kto zarabia, ale forma, która brzmi: jesteś niedobry, bo mówisz to, co myślisz, mnie się osobiście nie podoba i obojętnie kto to będzie mówił. Tak samo źle pamiętamy, że źle skończył Bronisław Komorowski, który kazał do chłopaka, który mówi, który powiedział na ulicy panu wówczas kandydatowi opozycji na prezydenta, co ma zrobić jego siostra, która mało zarabia. Odpowiedział arogancko, moim zdaniem, że ma zmienić pracę. Tak samo powiedział jeden z ministrów, czy też nie pamiętam, czy to był minister, czy posłanka partii rządzącej, która w pandemii na pytanie, na stwierdzenie, że lekarze będą wyjeżdżać, to odpowiedziała: niech jadą. No i widzimy, w jakim stanie mamy tak zwaną służbę zdrowia, bo to jest moim zdaniem tak zwana służba zdrowia. Na ten temat trzeba by zrobić osobny materiał, ale jak mówię, ja tutaj lubię się zajmować sprawami ogólnokrajowymi i tutaj nie jestem ekspertem w dziedzinie służby zdrowia. Wiem tylko tyle, że z każdym rokiem się to pogarsza i że tak powiem, od dosypywania cukru dosypywania cukru nie uzdrowimy całego systemu, czyli od dosypywania pieniędzy nie stanie się służba zdrowia coraz, coraz lepsza. Oczywiście tutaj rządzący się chwalą swoimi osiągnięciami, ale jaki koniec, każdy z nas widzi i trzeba życzyć sobie tylko tego, aby nie musieć korzystać w większym stopniu służby zdrowia, aczkolwiek w dzisiejszych czasach jest to coraz trudniejsze. Mianowicie te wypowiedzi uderzające w różne grupy zawodowe i społeczne mają na celu dzielenie Polaków poprzez, bo moim zdaniem Prawo i Sprawiedliwość w obecnym stanie rozkładu, jak ja to mówię, i procesu gnilnego, czyli sam ten twór i sam ten obóz rządzący, jak to się dumnie nazywa, już jego spoiwem są tylko comiesięczne przelewy na konto i nie jest wbrew temu, co opowiadają media propagandowe i ministrowie, to nie jest w stanie przeprowadzić żadnej większej reformy, czy też projektu nawet coś by miało powstać z tego, bo założę się, że dumnie obwieszony plan budowy portu komunikacyjnego stanie na niczym i obawiam się, że ucierpi na tym tylko grono ludzi, którym w myśl gigantomanii zabierze się domy i różne dobra, na które pracowali przez całe swoje życie, że tak powiem, cytując jednego z mieszkańców na zebraniu, który był cytowany, że oni obawiają się tego, że PiS, że tutaj państwo i ministerstwo narobi bałaganu i sobie pójdzie, ponieważ koniunktura gospodarcza jest jaka jest i każdy normalny obywatel, który ma coś wspólnego z gospodarką, widzi, co się dzieje w dziedzinie lotnictwa, ale ja nie o tym mówię, chciałem mówić o tym, o czym zacząłem, czyli stygmatyzowanie poprzez, w związku z tym oni, mówię o Prawie i Sprawiedliwości, żeby utrzymać władzę i żeby się, że tak powiem, skupiać na własnym elektoracie, robią te zjazdy i moim zdaniem seanse nienawiści, które kiedyś miały miejsce poprzez miesięcznice smoleńskie, a teraz nazywają się, że tak powiem, objazdem po kraju i tutaj jestem po prostu ciekaw, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość zdaje sobie sprawę, że już jest bliżej 30% w sondażach niż 40% i że w przyszłym parlamencie będzie kłopot ulepić koalicję, jeśli w ogóle Prawo i Sprawiedliwość wygra wybory, a może się tak stać, ponieważ poprzez te kombinacje, jakie też zapowiedział pan prezes Jarosław Kaczyński, myślę sobie, że w noc wyborczą pomimo wyników wyborów, pomimo sondaży, mogą się różne, dlatego im zależy na tym, żeby opanować wszystkie instytucje, które chodzi tu głównie o Sąd Najwyższy, który zatwierdza wyniki wyborów, i tutaj o Państwową Komisję Wyborczą, którą mogą zmienić sposób liczenia głosów poprzez zmianę kodeksu wyborczego i w ogóle przemodelować ten cały system, ponieważ a że ordynacji nie chcą, nie mogą zmienić, ponieważ by musieli, nie posiadają większości do zmiany konstytucji, to będą, jak to nasi kochani rządzący lubią rządzić poprzez rozporządzenia i nie wykluczam możliwości takiej, że poprzez takie działania mogą utrzymać władzę, a społeczeństwo wobec takiej sytuacji gospodarczo-politycznej, gospodarczej związanej z finansami, inflacją i tak dalej, widać, że coraz bardziej odsuwa się od spraw politycznych i prawnych, więc też nie ukrywam i oni, znaczy Prawo i Sprawiedliwość tego też nie ukrywa, że liczą na to, że społeczeństwo nie będzie, że tak powiem, dociekać różnych sytuacji, jakie mogą się zadziać w tej kwestii. Dlatego między innymi te 700 miliardów, 700 milionów, które przegłosowano przez Sejm w minionym tygodniu, które, jak to powiedział rzecznik Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Fogel, które są rekompensatą dla mediów publicznych związanych z inflacją. No ciekawy jestem, jaką rekompensatę po 1 stycznia ujrzą w swoich skrzynkach pocztowych obywatele, jak będą odbierać rachunek za prąd, gaz i różne inne media i inne, że tak powiem, dobra potrzebne do normalnego funkcjonowania, a tymczasem i myślę sobie, że po to właśnie Jarosław Kaczyński przeprowadził tę, że tak powiem, wrzucił do kasy państwowych mediów, mediów partyjnych, jaki jest telewizja publiczna, żeby zdynamizować kampanię oszczerstw i kampanię nienawiści w publicznych mediach. A też jeżeli, bo ja do tego pomysłu tej komisji weryfikacyjnej, która ma weryfikować zakup surowców energetycznych za czasów rządów od 2005 roku. Ja też myślę, że zdarzy się jeszcze coś, co spowoduje to, że Prawo i Sprawiedliwość wycofa się z budowania tej komisji, ponieważ myślę sobie, że tam są różne siły wewnętrzne, które zdają sobie sprawę, że ten akurat temat działa w dwie strony i tak, że tak powiem, rozważą bilans zysków i strat i myślę sobie, że pomysł tej komisji weryfikacyjnej, jak to nazwano, utknie w gabinecie marszałka Sejmu, a jak będzie, zobaczymy. Tymczasem żegnam się z Państwem i proponuję obserwować życie polityczne, ponieważ zwłaszcza po nowym roku mogą zacząć dziać się różne dziwne rzeczy, a tymczasem do następnego filmu i do zobaczenia w następnym materiale.